Witam oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich witam. Mniej więcej dzisiaj, może i w tym filmie, czy też w tak zwanym ogłoszeniu, to będzie oczywiście troszeczkę krótki film, dlatego, bo mam też dodać też zaległe filmy, czy też materiały na Facebooka. No oczywiście niektóre jeszcze się dogrywają, także myślę, że jeszcze jakieś dziś filmy, czy na YouTube, czy na Facebooka jeszcze wlecą. Ale no właśnie, dlaczego praktycznie nagrywam ten film, tak dalej? Mniej więcej zbliża się okres zimowy, no i dlatego potrzebuję pomocy Was, widzowie, i oczywiście, drodzy Państwo, również. Jeśli oczywiście ktoś jest chętny oczywiście pomóc, ogólnie jest taka sytuacja, że tak jak już mówiłem, zbliża się okres zimowy. Na mojej działce ogólnie jest 10 kotów. Blisko działki przy młynach w Starogardzie Gdańskim są 3 koty. Razem obecnie jest 13 kotów. No i oczywiście stąd moja prośba, jak już wiecie, że jak mniej więcej wchodzicie na kanał Porady Ogrodowe Flowers, to po prostu wchodzicie w społeczność. I tu mniej więcej macie oczywiście mój post z prośbą oczywiście o wysłanie karmy mokrej lub suchej dla kotów. Jeśli oczywiście ktoś jest chętny, to oczywiście może wysłać na paczkomat. Oczywiście wszystkie dane, informacje, wszystko tu oczywiście się zgadza. Wszystkie, praktycznie wszystkie dane, wszystkie tu są praktycznie. Jaki paczkomat, co trzeba wpisać, tak dalej, tak dalej. Także jeśli oczywiście możecie wysłać tą karmę mokrą czy suchą, to oczywiście bardzo proszę o tą pomoc. To jest taka prośba ode mnie dla widzów, też dla was, drodzy Państwo. Oczywiście w imieniu moim i kotów bardzo proszę o tą pomoc dla tych biednych kotków, bo naprawdę, nie? To też praktycznie nie musi też być sucha karma czy mleko, bo też możecie nawet wysłać mleko w kartonie, ale też pamiętajcie, że to musi być oczywiście mleko bez laktozy, nie? Bo koty po prostu z laktozą to mleko po prostu nie za bardzo przypadają, tak? Ale no cóż, takie mamy czasy, że po prostu zbliża się ta okres zimowy i tak dalej. Koty oczywiście są bardzo głodne.
No i po prostu potrzebują tego jedzenia, a wiadomo, że tego jedzenia jest coraz mniej, dlatego po prostu proszę Was, drodzy widzowie, drodzy Państwo, o wsparcie dla moich kotów. Także jeśli oczywiście ktoś jest chętny, czy ktoś oczywiście może, oczywiście mówię tutaj nic na siłę, to oczywiście możecie wysłać karmę suchą lub mokrą, nawet mleko bez laktozy na praktycznie ten paczkomat STG04M, Kościuszki 18, Starogard Gdański. No oczywiście, jak to się mówi, mój mail to oczywiście kale209@onet.pl. Numer oczywiście nie podaję, bo możecie wpisać dwa razy numer fejkowy. Także tak, praktycznie rzecz biorąc, kod przyjdzie na tego maila. Także oczywiście też również zachęcam do tej pomocy, bo kotów może być coraz więcej, a tak praktycznie braknie tego jedzenia i jest naprawdę wasza pomoc potrzebna. Także oczywiście tyle, co chciałem powiedzieć w tym ogłoszeniu. Także, no cóż, przy okazji też dziękuję za kolejne subskrypcje. Mamy obecnie 751 subskrybentów. Do tego listopada drugi rok już praktycznie nagrałem około 386 filmów. Także to jest <laughs> blisko, jesteśmy 1000 filmów, ale to jeszcze trochę czasu. No też nie ukrywam, widzowie, drodzy Państwo, że mam też problemy zdrowotne, tak dalej. Także muszę latać niestety po lekarzach, tak dalej. Też nie wiem, czy jak to się mówi, no nie wiem, jak to wam po prostu powiedzieć, bo nie wiem jeszcze, czy wrócę na działkę, czy nie, czy jak, czy będą też filmy z tych roślin z domu, czy z działki. No myślę, że na wiosnę pewnie zawitam na działce, czy też w styczniu, czy w lutym. Także <clears throat> zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i jak tam z moim praktycznym stanem zdrowia. No, a tak w ogóle to oczywiście zapraszam do kolejnych oczywiście materiałów. Dzisiaj jeszcze myślę, że coś wstawię. Także już teraz oczywiście zapraszam. I oczywiście jeśli możecie pomóc, to oczywiście dziękuję oczywiście za tą pomoc widzom i wam, drodzy Państwo. Także tyle, co chciałem powiedzieć. Także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam i dziękuję.